To teraz tak zwana przeprowadzka. Idealnie nalane. Jak to się mówi, po same firany. Prawie bym się zabił o ten kabel. Jak tam dużo papryki macie?
Nie, po jednym wózku, półtorej, tak jak w zeszłym tygodniu, więc jest.
Tak jak wczoraj.
No i wczoraj, cały czas jest tak samo, podejrzewam, że w przyszłym tygodniu też tak samo będzie, więc nie ma dużo.
No, no, ale widzę, że tam wózek ładnie masz naładowany.
Tak, ale to jest z całej rajki, nie?
Nie wiem, czy widzicie, widzowie, tam wystaje Ohary wózek, ale jest potężny.
No jak, no.
Robi wrażenie.
Nie ma lipy, mordy, kurde. Trzeba, trzeba, pie.
No nic, ja pryskam cały dzień i do końca tygodnia chyba, nie?
Jak tam, dużo tego? Dużo tego pryskania?
Nie, są trochę brudne. Powiem ci, ostatnio robiłem dwa miesiące temu, ale zabrudziły się przez te dwa miesiące, ci powiem.
Ta, no leci, rośnie, to to wiesz.
Tak dwa, trzy razy w roku myślę, że to trzeba robić minimum, nie?
Ta, pewnie tak, wiesz, ja teraz jestem na ścince, ale prawdopodobnie później pójdę znowu te góry czyścić, nie?
Aha.
Ale to no...
No już żaluzje odsłonięte.
Ta, no to pewnie zaraz mnie wywalą, nie?
No, dobra.
<laughs> Wiadomo, no nic, no.
To widzimy się na przerwie, mordeczko. Miłego ścinania.
No, wzajemnie, nie? Jo! Zobaczmy, co ten wariat tutaj robi. Siema, byku.
Opierdala się, siemano, siemano.
<laughs> Jak tam?
Spoko, wiesz, pogoda fajna, nie świeci słońce, ale duszno, nie?
Ale no, zauważ, nie jest gorzej, jak jest, jak jest ciemno, to jest duszno, a jak jest, kurde, słonecznie, to takiej duchoty nie ma, nie?
No nie, właśnie, bo wiesz, ty, a nie, w sumie nie są pozasłaniane, zobacz te.
Nie, ale okna są zamknięte.
A, w sumie racja, no.
Okna są zamknięte, żeby ciepło nie spierdzielało, wiesz co chodzi?
No.
To dlatego tak. A co tam?
I jeszcze pewnie grzeją, nie?
Trochę pewnie tak, wolę się nie schylać, bo mi w kręgosłupie jebnie.
<laughs> O, jak to mówią, starość nie radość.
<laughs>
<laughs>
O ty <laughs> Jak tam, co wczoraj porabiałeś?
Nie no, śmieję się. Nic, wiesz, jak to taka leniwy poniedziałek, obiadek, jakieś tam ogarnięcie się i do spania, nie?
Ale, ale w robocie fajnie zleciało wczoraj, nie? Na, na brechtach.
Ty, wczoraj szybko, no dzisiaj wtorek mój najgorszy dzień, nie?
A no tak, wczoraj był mój najlepszy, kurwa, a dzisiaj twój najgorszy.
No. A dzisiaj najgorszy, no niestety.
A widzisz, nie dogodzisz, zawsze to na zmianę idzie, nie?
No.
Nigdy nie idzie w parze do cholery, nie?
A dzisiaj może, dzisiaj może jeszcze nawet ten, na zgniłki nie pójdziemy, nie?
Oby, oby, oby tak było, mordo. Trzymam cię za słowo.
Nie lubisz? Ja tam lubię sobie trochę podreptać tam, wiesz.
Ja wiem, bo ty lubisz pracę siedzącą.
<laughs> A jak to nie lubi?
<laughs> Kto nie lubi?
<laughs> No.
<laughs> Dokładnie. Dobra, lecimy dalej, nie? <laughs>
Lecimy, lecimy.
Nie byłbym sobą, gdyby na tej robocie nie było jakiejś awarii. Zobaczcie, jak wystrzelił. Po prostu pękł wąż. Za duże ciśnienie, nie wiem. Stary był już. Trzeba tak o, uciąć tutaj, poluzować te dwie śrubeczki, te obejmy zdjąć, naciągnąć na nowo, dokręcić. I za pięć minut będzie działało z powrotem, także biorę się za robotę.
Jestem na betonie, akurat zauważyłem Spinkiego. Zobaczcie. Stoi na maszynce, trzyma kija w dłoni. O, teraz se siadł.
Trochę za duże kalosze mam dzisiaj, ale...
O kurde, co to masz za chodaki?
Nie wiem, czterdzieści sześć może?
Ja pierdzielę, zobaczcie go.
Czekajcie, sobie lekko opukam tutaj.
Masakra normalnie. Ja to już bym się szedł i potykał o takie te, ale na szczęście, na szczęście siedzisz, nie, to możesz sobie tam paluszkami poruszać.
A ja siedzę cały dzień. Się nie leciało. Ale zobacz, jaka stylowa, krótkie spodenki i kalosze, nie?
<laughs> Skoro są takie wodery, że do góry jeszcze jest.
Witamy w Holandii.
Tak. Pokaż to, jak to...
Niedawno węż mi strzelił cały. Taka dziura.
No widziałem właśnie. Co to za awaria?
Dziura się zrobiła w wężu.
A, z wężu normalnie?
Cały, cały do wymiany. Znaczy nie, kawałek uciąłem, skróciłem, ale tam od spodu jest taka mała dziurka i Bartian pojechał po nowy cały, zaraz będziemy nowy zakładać.
O kurde.
No i co? No i czyszczę tak jak zawsze, nie?
No wiesz, już też lata ma ten sprzęt, nie? To już wiadomo.
Tutaj mam, chodź pokażę, tu mam pokrętło, zobaczcie, tu jadę w jedną stronę, tutaj jest zero, tu jadę w drugą. Tutaj mam prędkość, którą się poruszam.
Ale to cały czas tak samo, nie?
Tutaj jest prędkość rozwijanego węża.
Od zwijania tego.
No i co? Obracam na dwójeczkę i tutaj mam pedał gazu, nie?
I jazda.
Tu jest pedał i nim sobie gazuję.
Kurde, ja...
Odpalam wodę, zobaczcie. Tak się odpalam. Tutaj i lecę, na razie, nie?
I gaz! Jedziesz. Dobra, to na razie, mordo. Goedemiddag, Hoeksel. Gaat goed?
Goed met jou?
Tuurlijk, bijna weekend, hè? Wie zoek jij?
Altijd Turks mensen die het weten.
Geen idee, man. Sukces, hè? Dobra, no to idziemy sobie też jeszcze trochę pociąć. A co tam, mordy? Jak słychać, w oddali Spinki sobie tam jeździ i pryska. Oczywiście go stąd nie zauważymy. To jest mój drugi wózeczek, czyli wychodzi gdzieś około półtorej wózeczka z rajki. Czyli tak jak mówiłem już wcześniej, nie ma tragedii. Gdzieniegdzie jakaś fajna bomba się znajdzie. Oczywiście mamy bardzo dużą paprykę w tym roku. Jest naprawdę mega ogromna. Zobaczcie, są same takie torpedy. I zdarzają się takie papryki, gdzie naprawdę jest koło, kurde, czterystu gram jedna. Czyli naprawdę, no zobaczcie, jedna papryka na całą rodzinę by wystarczyła. Takie duże są. Ale to lepiej, bo za te duże jest trochę więcej płacone jak za tą małą. Na razie jeszcze nie wiemy jaka cena, ale cały czas się utrzymuje koło euro dwudziestu, trzydziestu, czyli nie ma lipy. Dzisiaj słoneczko trochę zaszło, więc się fajnie robi, moi drodzy. To jest petarda, powiedzmy. No jak widzicie, na krzakach też za bardzo dużo nie zostaje. Czyli jak nie wyjdzie słońce, to przyszły tydzień też będzie luźniejszy, myślę. No ale to zobaczymy, zobaczymy, nie?
Bo wiadomo, rajka rajce nie jest równa.
Także zbliża się przerwa. Wózek się ładuje jak co każdą przerwę. Dla pewności, żeby mi nie padł. Zbliża się godzina czternasta czterdzieści pięć i razem z tą godziną nasza ostatnia przerwa. Tyle już zrobiłem. Miałem tylko trzy trale zrobione, czyli trzy takie supy. Jeden słup, widzicie, drugi, trzeci, trzy miałem zrobione na końcu. I dotąd dojechałem do czternastej czterdzieści pięć. Jeszcze mi tyle zostało. Myślę czwartek, do południa będę miał to skończone. Lampeczka się świeci, czyli wszystko jest gicio, jak to się mówi. Tam wyjeżdżają dziewczyny, pytacie się, czy pracują z nami kobiety. Tak, pracuje. Około siedmiu, ośmiu kobiet z nami pracuje u nas na szklarni. Nie chce mi się liczyć, ale tak obstawiam siedem osiem, nie? Dobra, to wyczekuję na dzwonek. O, właśnie zadzwonił, ale coś cicho, bo on jest awaryjny. To przenosimy się na przerwę. Hulajnoga jest. I jedziemy sobie. Oj, widzę, jest OHARA tam. Siema OHARA, i co, dużo?
Siema, siema, no półtorej, niektóre rajki po jednym.
Tutaj jest Kamil, siema Kamil.
Siemano!
Nasz nowy pracownik, jak się pracuje?
Nie ma, nie ma lipy.
Zajebiście.
Zajebiście, no i gitara.
Trochę gorąco, ale może być, nie?
Gorąco.
Nie ma lipy, nie?
Tyle jest rajki?
Tak, to jest z całej strony i troszkę jeszcze zawróciłem.
O, czyli półtora cały czas.
Półtorej, tak, niektóre rajki są po jednym wózku, gdzie nigdzie miałem jedną rajkę, gdzie wiozłem kurczę niecałe pół.
A, to pewnie moja.
To jest tu malutko, nie wiem, sprawdzał właśnie czyje, czekaj, hulajnogę weźmie.
Nie, świruję. Dobra, lecimy napić się kawy, nie?
No jak najbardziej, mordu. Tnę sobie, tnę i zobaczcie jaka papryka. Normalnie jak tygrysia. Ale kolorów nabrała, normalnie jak tęcza wygląda. Ciekawe jak smakuje, ja jeszcze osobiście nie próbowałem takiej papryki, ale tą to chyba zawinę. Ciekawe, ale tylko jedna jedyna się znalazła taka na plancie. Nie wiem o co chodzi, normalnie powinna się zrobić z zielonej czerwona, a tu i żółty i czerwony. Czyli widać jakie yy, gatunki plantów były łączone. No wygląda fajnie, ciekawe czy będzie też dobrze smakowała.
Dobra, jesteśmy po robocie i naprawdę dzisiaj takie jaja. Powiedz Marcin, co się stało.
<laughs> Ja nie wiem, czy mogę to powiedzieć. No dobra, to poważny temat, bo ur- uratowałem OHARę od gwałtu.
Możesz, no. No uratował... Uracho... Uratował naprawdę Oharę od gwałta.
A, a, a wy...
Powiedz, jak do tego doszło?
No, przestałem go gonić.
<laughs>
<laughs> Dobre, nie?
Dobre, dobre.
Oczywiście taki żarcik.
No.
OHARA bardzo szybko ucieka i się nie da.
Tak.
E, ale coś tak on nie za bardzo chciał uciekać, nie? Tak?
Nie, on, to, on, tak, on takie mieszane uczucia ma.
Co, ja mam czas.
No.
<laughs> No on ma czas, widzisz, zobacz, sam się przyznał.
Kurwa, co tam, kurwa? Ja dalej czekam, film się skończy, to zaraz cię tu, kurwa.
Ej, ale to ja ciebie goniłem.
Widzowie, widzowie, nie bierzcie tego na poważnie i oglądajcie po dziewiętnastej.
Słuchaj, zawsze się zmienia. <laughs>
<laughs> Po dwudziestej drugiej.
Po dziewiętnastej odcinki wpadają przeważnie.
Tak, plus osiemnaście.
A, no dobra.
Tak.
Dobra, mordy. Trzymajcie się.
Siemano.
Trzymamy się i do juterka, nie?
Do jutra, no.
Trzymajcie się, elo.
Jutro się widzimy z powrotem. Ja jeszcze dalej pryskam, Ohar trochę tu, trochę tam. A Marcin jak to Marcin, czyli nie robi nic.
Tak, no.
Zrywanko.
Zry...
<laughs> Widzicie to kurwa?
<laughs> Widzieliście zrywanku,
<laughs> To tak się zrywa.
I po kijach, po kijach.
Pokaż jak zrywasz.
Głod, głodnemu chleb na myśli.
Pokaż jak zrywasz.
No, no na razie,
Dobra, na razie.
Nara.
jo.